Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe, gdzie jak zawsze przynosimy Wam najnowsze i najciekawsze oferty z polskich sieci handlowych. Dziś mam dla Was coś specjalnego. Nową gazetkę promocyjną Dino, która wchodzi w życie już od środy. Przegląd tej gazetki to doskonała okazja, aby zaoszczędzić na codziennych zakupach, bo Dino przygotowało dla nas wiele atrakcyjnych ofert i w korzystnych cenach. A co znajdziemy w środku? Jak zawsze, Dino oferuje szeroki wybór produktów spożywczych od świeżych warzyw i owoców, poprzez pyszne wędliny, mięso i sery. Jeśli planujesz uzupełnić zapasy, to jest świetna okazja, aby załapać się na produkty wysokiej jakości w atrakcyjnych cenach. Oczywiście w Dino nie mogło zabraknąć również czegoś dla miłośników słodyczy. Zarówno ciasta, jak i inne łakocie czekają na fanów słodkości. Gazetka obejmuje również oferty na produkty chemiczne i kosmetyczne, czyli wszystko, czego potrzebujesz do utrzymania domu w czystości oraz codziennej pielęgnacji. Na uwagę zasługują również promocje na napoje, które na pewno przypadną Wam do gustu. Czy to gazowane, czy wody mineralne, soki, soczki i wiele więcej. Dino stawia na różnorodność, więc każdy znajdzie coś dla siebie. A jeśli szukasz inspiracji na szybki obiad, może zainteresują Cię gotowe dania lub produkty do szybkiego gotowania. Warto również zwrócić uwagę na sezonowe produkty, które teraz kupisz w niższych cenach. Nie czekaj z zakupami. Ta gazetka i oferta Dino to doskonały moment, aby zaplanować większe zakupy i oszczędzać na produktach, które codziennie lądują w Twoim koszyku. Na koniec chciałbym Was serdecznie zaprosić do subskrybowania mojego kanału, żebyście zawsze byli na bieżąco z najnowszymi promocjami. Jeśli coś wpadło Wam w oko, zostawcie komentarz. Jestem ciekaw, na co polujecie w Dino. Miłych zakupów i do zobaczenia w następnym odcinku.
Z każdym krokiem dzień się budzi, miękki rytm prowadzi mnie. Wstaję powoli, światło w oknie gra, mały plan dnia i znów ruszam w świat. Znajomy rytm i znajomy szlak, wśród zwykłych spraw odnajduję smak.
Krok za krokiem, bez pośpiechu dziś. Spokój w sercu, lekki powiew dni.
Bo w prostych rzeczach kryje się moc i w każdym kroku dom. Z każdym krokiem bliżej jest dom, z torbą marzeń idę znów. W Dino znajdę rytm dnia, co daje spokój i dobry trud. Z każdym krokiem, krok po kroku, wraca cisza i trochę snu. Tu zwykły dzień nabiera barw i idę przed siebie znów. W alejkach cicho płynie czas, uśmiech znajomy mija mnie. Małe gesty tworzą wielki plan i w prostych chwilach rodzi się sens. Lubię ten porządek, ten codzienny ton,
co przypomina, wszystko jest nas.
I choć nie zawsze łatwy jest świat, tu odzyskuję swój takt. Z każdym krokiem bliżej jest dom, z torbą marzeń idę znów. W Dino znajdę rytm dnia, co daje spokój i dobry trud. Z każdym krokiem, krok po kroku, wraca cisza i trochę snów. Tu zwykły dzień nabiera barw i idę przed siebie znów. Nie oglądam się wstecz, patrzę w przód.
Każda minuta ma swój sens.
Gdy dzień nas prowadzi, łatwiej iść,
bo w drobnych chwilach rodzi się blask.
Z każdym krokiem bliżej jest dom, z torbą marzeń idę znów. W Dino znajdę rytm dnia, co daje spokój i dobry trud. Z każdym krokiem, krok po kroku, wraca cisza i trochę snów. Tu zwykły dzień nabiera barw i idę przed siebie znów.
Idę przed siebie znów.
Poranek wita znajomą ciszą, dzień układa się bez słów. Na liście tylko kilka spraw, reszta przyjdzie sama znów. Krok za krokiem, bez pośpiechu, znana droga, znany znak. Dino czeka gdzieś po drodze, tak jak zawsze, tuż nie tak. Nie trzeba wiele, żeby dzień miał swój spokojny sens.
Po drodze do Dino zwalnia czas. Wszystko ma swój rytm i smak.
W prostych wyborach jest dziś spokój, który zostaje z nami tak. Po drodze do Dino zwykły dzień staje się czymś więcej niż plan, bo czasem właśnie w takich chwilach
najlepiej układa się świat.
Między półkami cicho myśli układają się w rząd. Znane miejsca, jasne światło, każdy wybór jest stąd. Bez presji, bez zbędnych pytań, dzień prowadzi nas sam. To codzienność, która daje więcej niż obiecał czas.
Nie trzeba zmieniać nic, gdy wszystko gra jak dziś. Po drodze do Dino zwalnia czas. Wszystko ma swój rytm i smak. W prostych wyborach jest dziś spokój, który zostaje z nami tak. Po drodze do Dino zwykły dzień staje się czymś więcej niż plan, bo czasem właśnie w takich chwilach najlepiej układa się świat.
Nie patrzymy już wstecz, jutro poczeka na nas krok. Dziś wystarczy być tu teraz, dać dniowi spokojny ton.
Po drodze do Dino, krok po kroku, bez pośpiechu, bez zbędnych spraw. W takich dniach najłatwiej poczuć, że wszystko ma swój czas. Znana droga, spokojny dzień. Dino po drodze jak dom. Po drodze do Dino, krok po kroku, bez pośpiechu, bez zbędnych spraw. W takich dniach najłatwiej poczuć, że wszystko ma swój czas.
Znana droga, spokojny dzień. Dino po drodze jak dom.